Jest popołudnie, już jest po siedemnastej, a praktycznie już dochodzi osiemnasta godzina. Jak widzicie, jesteśmy w lesie, wybraliśmy się na grzyby. Ciemno co prawda, ale przed chwilą znalazłam sporo. Piotrek właśnie tam widać też szuka, już wam pokażę. Jesteśmy z Nukusią we dwoje. Wiem, wiem, w reklamówce nie wolno, ale nie miałam nic. I są podgrzybki ładne. Piotrek ma całą garść, mogłeś worek wziąć.
Tu jest ich pełno, a nie chcę się wziąć. Jak te zajączki, to bym wolał.
Marudzi, że zajączki, ale na łóżka będą smaczne. Na Wigilię.
Ten to chyba prawdziwy. I ten.
Brunatny.
Brunatny.
Popatrz, jakie ładne masz.
No, tylko.
Fajne. Jest, proszę Państwa, pierwszy prawdziwek, co prawda malutki, ale jest. Co się dzieje? Grzybiarko. Tnij, czyń honory, Piotrek.
Ej!
Pełno zajączków jest. Ale nie ma niestety prawdziwków. Przy drodze rósł, ale piękny.
Ale duży.
Mhm, fajny. Ładniusi. Pachnie? Pokaż. Mm. Super. Szukamy prawdziwków. Zajączków mam full. No Kusia, odejdź, bo chcę nagrać. Odejdź. Tu są chyba maślaki. Nie, zostaw, zostaw. Tu są chyba maślaki. Ale ich nie zrywamy. Jest gąbka pod spodem. Nie wiem, czy widać. Mam nadzieję, że widać. Tak nam się wydaje, że maślaki, ale nie zrywamy ich. Widzę dużo ich jest. Zrywamy tylko zajączki, te podgrzybki. Na nich się skupiamy. Jest naprawdę sporo. No tutaj widać. Hm. Rosną takie małe.
Tych zajączków jest chuj.
Naprawdę. Zaskakujące. W tym roku full grzybów. Trochę sobie kolejny. Trochę nazbieramy. Tutaj takie dwa się złączyły. Patrz, zakochane są.
Gdzie?
Bliźniaki. Zerwij te dwa. Tam kolejny. No full jest. Naprawdę dużo. Powtarzam się, wiem. Tutaj do woreczka. Ale podgrzybek to na razie, znaczy prawdziwek jeden jest. Ale też sobie zjemy, zamrozimy. Jutro jedziemy co prawda do Polski.
Jak tam widzisz, taki duży.
I mamy na obiad kurczaka. Grzybiaro, co robisz? Hej! <laughs> Ale wyglądasz. Grzyba znalazłaś, tu kolejne dwa. Normalnie pełno jest.
Jest full masa.
Widzę, widzę, noża nam brakuje.
To znaczy ja ci dam, bo ja tylko sprawdził. I brunatny.
Ja wzięłam noża, on oczywiście nie wziął. To dawaj noża.
Tak, zbieramy grzyby ile wlezie. Izabela zbiera zajączki, ja szukam tych prawdziwków i podgrzybków brunatnych. Izabela, pomachaj! Aż nam się ciepło zrobiło, bo tutaj u nas jest zimno, nie jak u was, ale u nas zimno. Zrywa. Bo ciemno. Iza zeszła na dół, a Nuka się denerwuje i krzyczy. Co takiego? Powiedz. Powiedz panciowi, co takiego? To twoja pancia poszła zrywać, tak? O, teraz możesz biec. Biegnij, go! Teraz! No co, kochany, no co? No dobry, dobry piesek, dobry. Dobry piesek, dobry. Dobry piesek. Dobry. Ale szaleje, ale się wybiega. Ale szaleje, ale szaleje, ale szaleje. Ach ty, ach ty, ach ty. Tak, co chcesz powiedzieć? Co chcesz powiedzieć? Tak, tak, tak. Cieszysz się, tak? Cieszysz się, no dobrze, ja też się cieszę.
Wracamy z lasu z pięknymi widokami. Piotrek idzie polem, bo tutaj mokro. Widać. Cała mokra jestem. Nukusia też. Proszę, jaka ambona. Ona jakoś tak dziwnie stoi, nie?
Na przyczepie ktoś, to jest ta mobilna, bo
Chyba tak, mobilna. No proszę, ktoś sobie przywiózł.
tak, podpinają i jadą dalej.
<laughs> Ale chyba długo tu stoi, bo zarosła. Jeszcze kawałek do drogi głównej mamy. Idziemy do domku, jutro do P L jedziemy. Yeah. Nie możemy się doczekać. Nie, Nuka? Też jedziesz. Piękno. <laughs> Nuka sobie idzie luzem. Proszę, kotek nas zobaczył z daleka. I zamiast uciekać, to najeżył się i miauczy. Stój, stój, stój. Ty coś bojowo nastawiony jesteś. <laughs> Już widziałeś? Noż tak, miał, miał. O, idziemy. O, agresorka. I do kałuży. Będę miała kompanię, ale ty idź już, idź już. Idź, kotek. <laughs> Najeżył się. On jeszcze gotów się na nią skoczyć. <laughs> Co tam? Pozdrawiasz wszystkich? No ładny jesteś. Popatrz. Śliczny kociak. My musimy iść. Pa, nie bierzemy kotku do domu. Nie! Nie, no ja wiem, że ty chcesz. Idź do domu. Trzymaj się. On jakby chciał nam coś powiedzieć. Co nie?
No bez jaj.
Idź sobie. <laughs> Tego też jeszcze nie grali. No Kusia, będziesz musiała być niesiona. On idzie. <laughs> Ale patrz na ogon.
Kumpli szukasz czy coś?
Ogon jak normalnie <laughs> antena. <laughs> Radar. Już chyba pójdzie sobie. Nara, nara. <laughs> Nie. <laughs> Ale komedia. Ten kot cały czas idzie za nami. A już przeszliśmy spory kawałek. I na dodatek najgorsze jest to, że nie możemy Nuki puścić, bo on chce ją zaatakować. Się dziwnie zachowuje i Piotrek niesie psa. Jakaś masakra. Może spróbuj postawić, bo przecież... Ten zobaczymy, najwyżej weźmiesz ją. Ty patrz, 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 patrz. Patrz, dawaj, weź ją na ręce. <laughs> Widziałeś? O, zajął się czymś. Coś zobaczył. Mysz była. Ten kot nadal biegnie za nami. <laughs> Miauczy. Nie no, weź ty proszę. On przyspiesza. Widziałeś, jak on chciał ją zaatakować? Ja jestem w szoku. Jesteśmy już daleko, a on cały czas za nami idzie. Piotrek jak postawił psa, to w tym momencie on do ataku biegł. Mam nadzieję, że to się nagrało. Biegnie za nami. Takiej przygody się nie spodziewałam. Może nie wejdzie na most. Będzie się bał. Kurczę, on cały czas przyspiesza. Biegnie. On jest gotowy do ataku. Popatrz, przyspiesza Piotrek. Będzie atakował. Popatrz, popatrz. O co tobie chodzi? Wracaj do domu. Wybacz, ale nie możemy cię zabrać. Nie mamy nic do jedzenia. Zrozum. Wracaj do domu. Na pewno się martwią. O kurczę. Dlatego jeszcze nie grali. <laughs> Idzie i miauczy. A tak jeszcze powiem, tutaj weszliśmy do lasu, ale nie spodziewaliśmy się takiej przygody, wracając do domu. Zatrzymał się. Jest, zatrzymał się. Chyba może się puścić. Chyba nie pójdzie dalej. Tutaj jest autostrada i jest głośno. Idzie. <laughs> Puść ją.
Czekaj,
Idzie za nami jeszcze. Kurczę. Jesteśmy nad autostradą. Mamy nadzieję, że on już tutaj nie pójdzie. Że będzie się bał. Jadą. Ale tego to się nie spodziewałam. Takiej przygody się absolutnie nie spodziewałam. Przygoda z kotem. Że pies ucieka przed kotem. To aż śmieszne. Idzie. Wchodzi na most. Nie. Zatrzymał się. Jest nadzieja. Uff. Ale dzisiaj się <laughs> przeszliśmy. Idziemy trochę inną trasą. Może tam zostanie po drugiej stronie. Widzisz go?
tak, stoi tam.
Stoi. A widzę go. Na samym rogu, przed mostem. Stoi.
Ja.
Wraca.